Witam Was wszystkich serdecznie. Widzew Łódź kontynuuje swoją ofensywę transferową. Tym razem, jak donosi Tomasz Włodarczyk z redakcji meczyki kropka p l, Samuel Akere jest bardzo blisko dołączenia do drużyny z serca Łodzi. Nigeryjczyk ma już przechodzić testy medyczne przed podpisaniem kontraktu i być może gdy oglądacie już ten film, to jest nowym zawodnikiem Widzewa Łódź. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie między innymi o tym, jaki to piłkarz i dlaczego właśnie taki zawodnik był potrzebny Widzewowi. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was, zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. I zachęcam też oczywiście do subskrybowania tego kanału, aby kolejnych filmów na temat transferów chociażby Widzewa Łódź nie ominąć, no bo pewnie takowe będą, także filmy na ten temat też się pojawią. Ale dzisiaj skupię się na Samuelu Akere, który wkrótce ma dołączyć do Widzewa Łódź. Jest to prawy skrzydłowy, który potrafi zagrać też na lewej flance, pochodzi z Nigerii, ma dwadzieścia jeden lat, jest to rocznik dwa tysiące cztery, mierzy metr osiemdziesiąt wzrostu, jest piłkarzem lewonożnym, Transfermarkt wycenia go na milion euro, no ale jak donosi portal Meczyki, Widzew ma wyłożyć za niego niespełna osiemset tysięcy euro. Pewnie jest to spowodowane tym, że i tak za nieco ponad rok wygasałaby mu umowa, więc wtedy mógłby odejść za darmo. Jest to ostatni taki moment, aby go jakoś spieniężyć. Swoją piłkarską karierę rozpoczynał w Nigerii i przez Rosję trafił do Bułgarii, a konkretnie do Botewa Plovdiv, w którym grał po dziś dzień. W tym sezonie ma na koncie trzydzieści siedem spotkań, w których zdobył siedem bramek i zaliczył sześć asyst, no a łącznie podczas całej swojej kariery rozegrał osiemdziesiąt pięć meczów dla tego bułgarskiego klubu, w których zdobył trzynaście bramek i zaliczył jedenaście asyst. Zdarzyło mu się nawet grać w eliminacjach europejskich pucharów. A przecież obecnie Widzew właśnie w to celuje. Trzeba przyznać, że ściągnięcie Akere przez Widzew Łódź będzie nie lada sukcesem, no bo jak można było wyczytać w bułgarskich mediach, interesowały się nim również zespoły z Belgii, takie jak Standard Liège czy Klub Brugge, potężne marki w belgijskiej ekstraklasie. Natomiast samemu piłkarzowi, jak donosi portal Meczyki, miał się spodobać projekt, który przedstawił mu Widzew Łódź i to finalnie miało zadecydować o tym, że wybrał polski zespół. Natomiast też to zainteresowanie z klubów z Belgii pokazuje, że jest to nie byle jaki grajek. No bo właśnie, jakim piłkarzem w ogóle jest Samuel Akere? Przede wszystkim to skrzydłowy, który jest bardzo szybki, ma świetne odejście, jest zwinny, potrafi tak na dobrą sprawę w ułamku sekundy zmienić tor biegu, no i też rzecz jasna często drybluje, jak na takiego skrzydłowego nie przystało. W tym sezonie Ligi Bułgarskiej średnio cztery przecinek siedem razy na dziewięćdziesiąt minut i pięćdziesiąt osiem procent z tych prób jest udanych. Do tego jest piłkarzem, który świetnie prowadzi piłkę, zyskuje dużo przestrzeni dla swojego zespołu. W tym sezonie notuje średnio dwa przecinek trzy biegi progresywne w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut. No i też jest piłkarzem bardzo nieprzyjemnym dla rywali. Często te jego próby nie podobają się przeciwnikom, no i kończy się to po prostu przewinieniem. Jest często faulowany średnio dwa razy na dziewięćdziesiąt minut, co jest dosyć wysokim wynikiem. Potrafi zatem zrobić różnicę w pojedynkę, ale nie jest takim skrzydłowym, który gra blisko linii bocznej. Raczej szuka przestrzeni nieco bliżej centralnej części boiska. Często wchodzi w pole karne, średnio notuje w szesnastce rywala w tym sezonie trzy przecinek dziewięć kontaktu z piłką w przeliczeniu na dziewięćdziesiąt minut, co jest bardzo wysokim wynikiem jak na skrzydłowego i często szuka uderzenia schodzący do środka, średnio dwa przecinek dwa strzały oddaje w przeliczeniu na regulaminowy czas gry, co też jest bardzo wysokim wynikiem jak na piłkarza grającego na tej pozycji. Jego strzały zwykle są dosyć silne, natomiast często jest trochę przewidywalny dla rywali, gdyż często schodzi właśnie z tej prawej strony do środka na lewą nogę, przez to piłkarze drużyny przeciwnych są w stanie go w jakiś sposób wyblokować. Jest piłkarzem trochę czytelnym, a ponadto miewa pewne problemy z precyzją. Gdy zobaczymy sobie na jego celność strzałów, no to wynosi ona w tym sezonie tylko dwadzieścia cztery procent. To jest na pewno taki element, nad którym musi popracować. Samuel Akere ma też problem z celnym dograniem. Jego celność wrzutek w tym sezonie Ligi Bułgarskiej wynosi dwadzieścia siedem procent, a chociażby celność podań w pole karne wynosi zaledwie czterdzieści pięć procent. To nie są pozytywne wyniki jak na skrzydłowego. Jest to piłkarz, który ma problem z precyzyjnym uderzeniem, z precyzyjnym dograniem, ale też momentami odnoszę takie wrażenie, oglądając jego urywki spotkań, analizując jego grę, z decyzyjnością. Troszeczkę zbyt często przeholowuje akcję, zbyt długo holuje piłkę, no i to czasem po prostu kończy się stratą bądź tym, że to dośrodkowanie czy też strzał po prostu są zablokowane. Warto jednak zwrócić uwagę na to, jak duży wpływ ma generalnie na tworzenie akcji swojej drużyny. Gdy spojrzymy sobie na taką statystykę jak Expected Goals Chain, a więc statystykę, która pokazuje, jak duży wpływ ma właśnie na kreację akcji w swojej drużynie, jak duży wpływ ma na sytuacje, po których pada strzał, no to zobaczymy, że pod tym względem zdecydowanie wyróżnia się na tle Ligi Bułgarskiej. Jest to piłkarz, któremu może nie zawsze wszystko wychodzi, natomiast próbuje na tyle często, że za którymś razem po prostu wyjdzie. Jest to piłkarz, który bardzo często jest pod grą, po prostu nie znika na boisku. A ponadto Samuel Akere sporo pracuje w defensywie, pressing nie jest absolutnie dla niego żadnym problemem, wyróżnia się pod kątem powrotów już w samej trzeciej tercji, od razu po stracie doskakuje do przeciwnika, co jest taką pozytywną cechą. Warto jednak zastanowić się też nad tym, jakie przełożenie będą miały te statystyki, te dane, ten obraz Samuela Akere z Ligi Bułgarskiej w Ekstraklasie, jaki poziom reprezentuje Liga Bułgarska i jak to się ma właśnie do polskiej Ekstraklasy. Jak pokazuje chociażby ranking Opta, ta dysproporcja w Lidze Bułgarskiej jest zdecydowanie większa niż w Ekstraklasie, to znaczy są drużyny bardzo dobre, no ale też zdecydowanie słabsze. Są oczywiście takie zespoły jak Ludogorec czy Lewski Sofia, natomiast są też drużyny na poziomie polskiej pierwszej ligi, także w Ekstraklasie Akere na co dzień będzie mierzył się po prostu z lepszymi rywalami niż zazwyczaj. Widzew Łódź potrzebował jednak tego typu skrzydłowego. Samuel Akere to gość, jak widzieliście przed momentem, który ma ogromny wpływ na kreację akcji w swojej drużynie. No a Widzew Łódź z tworzeniem sytuacji w tym sezonie Ekstraklasy miał ogromne problemy. Tylko Piast Gliwice w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce kreował mniej sytuacji od Widzewa Łódź, także to pokazuje pewien problem drużyny trenera Sopicia, czy też wcześniej drużyny trenera Myśliwca, a Samuel Akere może być rozwiązaniem tego problemu, bo może to nie jest piłkarz, który zawsze jest precyzyjny, nie zawsze wszystko mu oczywiście wychodzi, natomiast próbuje na tyle często, że po prostu część z tych prób będzie udana i finalnie przyniesie Widzewowi bramki. I oczywiście, jak wobec każdego transferu, są tutaj pewne wątpliwości, no bo jak można było wyczytać w bułgarskich mediach, jest to piłkarz, który ma pewne przewlekłe problemy z barkiem. Ze względu na uraz barku w tym sezonie wypadł na pięćdziesiąt siedem dni. I pytanie, czy to nie będzie piłkarz czasem podatny na kontuzję. Pytanie, czy w ogóle przejdzie testy medyczne. A ponadto kwota niespełna osiemset tysięcy euro to całkiem wysoka suma jak na piłkarza, który ma pewne problemy w finalizacji, pewne problemy z dograniem, nie jest zawodnikiem idealnym. No a pamiętajmy, że gra też na nieco niższym poziomie rozgrywkowym niż Ekstraklasa, a więc w lidze bułgarskiej. Jest to jednak inwestycja w przyszłość. Widzew Łódź obecnie ma całkiem sporo gotówki, więc po prostu może sobie na takie ruchy pozwolić. No a Samuel Akere to piłkarz z rocznika dwa tysiące czwartego, ma dopiero dwadzieścia jeden lat i całkiem spory talent. Gdy spojrzymy sobie na to, jak on prowadzi piłkę, jak drybluje, jaką techniką dysponuje, no jest to coś nietuzinkowego i momentami pod tym kątem może przerastać nawet Ekstraklasę. Natomiast musi poprawić pewne elementy gry, przede wszystkim finalizację, do tego dogranie, no i też timing strzału czy dośrodkowania. Być może to rozwiązałoby jego problemy, bo jego noga nie jest jakoś źle ułożona. Myślę, że to przede wszystkim kwestia tego timingu i jeśli te elementy gry poprawi, no to myślę, że może dać nie tylko dużo radości Widzewowi, ale w przyszłości też może dać Widzewowi sporo gotówki, no bo to piłkarz, który jeszcze za dwa trzy lata będzie miał dalej ogromny potencjał sprzedażowy. Także ja odbieram pozytywnie ten ruch Widzewa Łódź. Fajnie, że Widzew nie rozrzuca kasy na piłkarzy po trzydziestce bez potencjału sprzedażowego, tylko na zawodników, których może jeszcze rozwinąć i w przyszłości na nich zarobić. W mojej opinii to naprawdę dobra droga i być może takim piłkarzem będzie właśnie Samuel Akere. Zobaczymy, czy finalnie przejdzie testy medyczne w Widzewie Łódź, czy czasem ten bark nie okaże się jakimś problemem, choć być może wszystko jest już zaleczone, no i nie ma tutaj jakiegoś ryzyka odnawiania się tej kontuzji. Być może gdy oglądacie ten materiał, to Samuel Akere jest już nowym piłkarzem Widzewa Łódź. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, co wy sądzicie na temat tego transferu, jak oceniacie tego piłkarza, a ja serdecznie oczywiście dziękuję Wam za uwagę. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam do subskrybowania tego kanału. Za wszystkie łapki w górę i subskrypcję oczywiście serdecznie z góry dziękuję. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, do zobaczenia, cześć.